Jak zarazić dziecko czytaniem? Zapraszam. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie znajdziecie codziennie inspirujące, bardzo wartościowe treści. I proszę Was, zostawcie subskrypcję, bo dzięki temu moje treści mogą docierać do większej ilości osób. A teraz do rzeczy. Dzisiejszy odcinek jest bardzo bliski mojemu sercu, ponieważ ja y, jestem namiętnym czytaczem i mam w domu po prostu stosy książek, właściwie nie ma gdzie ich upychać. Natomiast i wiem też, jak bardzo ważne jest czytanie, umiejętność czytania, ze względu na to, że przez lata pracowałam w terapii pedagogicznej właśnie głównie z dziećmi, które miały problemy z czytaniem. Właściwie z dziećmi i młodzieżą, bo do gimnazjum włącznie, nie? Czyli teraz już praktycznie do liceum z kawałkiem. I wiem, jak bardzo, bardzo trudne jest dla dziecka, który, które funkcjonuje w systemie szkolnym, brak umiejętności czytania. Ale też muszę Wam powiedzieć, że gdy mamy taką niechęć do czytania albo taki niedobór w tym, to po prostu jest też tak, że bardzo ogranicza to nasze horyzonty. I myślę, że tak naprawdę, gdy my chcemy wprowadzić dzieci w świat, chcemy wychować takich, wiecie, pewnych i myślących samodzielnych, samodzielnie ludzi, no to bez czytania to ani rusz, nie? Bo inaczej to mamy, wiecie, jesteśmy skazani na takie piktogramy, krótkie teksty i poziom realnej wiedzy po prostu spada dramatycznie z roku na rok. Zresztą jak ocenić to, co nam proponują media, jeżeli my nie umiemy się wczytać i zrozumieć różnych rzeczy? I teraz, gdy pracowałam w terapii pedagogicznej, to widziałam, że każdy rodzic chciałby, żeby jego dziecko było, wiecie, pewne siebie, samodzielnie myślące, umiejące argumentować, umiejące ocenić różne rzeczy, a przy okazji empatyczne, z szerokimi horyzontami. No i to właśnie daje nam czytanie. I muszę Wam powiedzieć, że gdy ym, tworzą takie listy top dziesięć co nawyków na przykład ludzi sukcesu w różnych branżach, w tym na przykład milionerów, to gdzieś naprawdę w pierwszej trójce jest nawyk czytania. Tego, żeby ciągle poszerzać swoje horyzonty, to co mówiłam, tego, żeby ciągle szukać nowych inspiracji i poszerzać swoją wiedzę. Czyli to jest trochę tak, jakbyśmy kładli nacisk na to, żeby być w życiu takim trochę obserwatorem i uczniem, nie? <laughs> I teraz, żeby dzieci chciały sięgać to po te książki i po te teksty, dobrze jest zacząć oczywiście jak najwcześniej. I właśnie dzisiaj między innymi będę Wam ten odcinek nagrywam, posłuchajcie, z takim czasopismem, które się nazywa Świerszczyk. Myślę, że znacie je dobrze albo słyszeliście o nim, bo to jest jedna z takich propozycji, która mi towarzyszyła w dzieciństwie Ale także towarzyszyłam moim dzieciom. Teraz Wam powiem dlaczego. Trochę to jest tak, że czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. To takie mówi polskie przysłowie. Czyli jeżeli my uczymy dzieci sięgać po różnorodne teksty już bardzo wcześnie, e, oczywiście na początku, wiecie, to są obrazeczki i takie książeczki różne twarde, no bo dziecko też przecież, wiecie, próbuje wszystko, ale już zaczynamy je przyzwyczajać do tego, że sięgamy po książki, że e, z zaciekawieniem różne rzeczy obserwujemy, wówczas są wysokie szanse, że nasze dziecko pozostanie wierne temu, co zostało mu wszczepione w dzieciństwie. Słuchajcie, ja doskonale pamiętam, jak moja mama, zresztą absolutny mól książkowy, podobnie zresztą jak moja babcia, yy, przynosiła mi zawsze właśnie tego świerszczyka, <laughs> jak byłam mała. I mówiła, posłuchaj, zobacz, co mi się udało zdobyć, zdobyć w kiosku ruchu. I ona kupowała dla mnie świerszczyk, a dla siebie przekrój. I my siadałyśmy we dwie, ona rzucała gdzieś tam zakupy i my obydwie żeśmy po prostu siedziały i y, czytały, tak? I o, ciekawe, co tutaj jest, ciekawe to, ciekawe tamto. Nawet jak nie umiałam czytać, to już pamiętam, jak mama mówiła, o patrz, jakie to są ładne obrazki, zaraz ci to przeczytam, no i w ogóle będzie świetnie. No i trochę tak jest, że takim pierwszym kluczem do tego, żeby dziecko, wiecie, rozkochać w czytaniu, zarazić pasją jest po prostu czytający rodzic, tak? To jest to, że my jako rodzice mówimy naprawdę, to jest, pokazujemy, modelujemy. To jest naprawdę świetna rzecz, czytanie. Druga rzecz, która na pewno ma ogromny wpływ, to jest to, że my dobieramy różnorodne treści. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że to jest taki trochę, to jest taka trochę dychotomia, czyli tak, z jednej strony podążamy za tym, co dzieci chcą, czyli na przykład moje dzieci miały, każdy miał fazę na dinozaury, tak, dinożarły one mówiły. Czyli z jednej strony rzeczywiście, no mieliśmy te książki, słuchajcie, stosy książek, różnych książek o dinozaurach, diplodoki, tyranozaury, potem, wiecie, były stegozaury, potem były spacerozaury, one wymyślały różne rzeczy. Natomiast dzieci, wiecie, kiedyś ta faza się kończy i dobrze jest prezentować im różne rzeczy. I właśnie dlatego ja prenumerowałam i kupowałam różne czasopisma, w tym między innymi właśnie tego Świerszczyka, ponieważ jest to, wiecie, mamy tutaj taki bardzo świadomy dobór różnych treści, przygotowanych bardzo ładnie estetycznie i może to są takie rzeczy, po które sami byśmy nie sięgnęli, zresztą w tym morzu wyborów teraz, które są, to bądź człowieku mądry, ale wiemy, że przy, zawsze miałam zaufanie do tego czasopisma, że ono przygotowuje rzeczy wartościowe, przemyślane, w pięknej szacie kolorystycznej, z dobrą czcionką, wiecie, bo to jest naprawdę bardzo ważne. I nawet dzisiaj tutaj są takie rzeczy, wiecie, że oni dają takie, takie teksty, że może czytać dziecko i rodzic, więc, więc naprawdę bardzo fajne. Więc zobaczcie, jest taka potrzebna taka równowaga tego, że z jednej strony podążamy za tym, co dziecko chce, a z drugiej strony podsuwamy różne rzeczy. Posłuchajcie, bo dzieci potrzebują różnorodnych bodźców.
Potrzebują, tak jak potrzebują, wiecie, różnych farb, różnych kredek, różnej muzyki, wyjeżdżać w różne miejsca, żeby ten ich mózg był stymulowany pozytywnie, tak samo potrzebują tutaj różnych treści. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, kolejna rzecz, tą, bo już wymieniam ich parę, to jest to, że gdy czytamy o czymś, to o tym potem rozmawiamy, bo to buduje refleksyjność i umiejętność analizy tekstu, co, pamiętajcie, z tyłu głowy mamy czytanie ze zrozumieniem, czyli dziecko czyta i rozumie, co czytało, a może tylko dojść do tej umiejętności przez to, gdy zaczynamy na przykład od wierszyku i ten wierszyk wtedy ym, my omawiamy, tak? To jest na przykład świetny filmik w lipcowym numerze Noga archeologa, bo cały, cały ten numer jest o archeologii. I muszę Wam powiedzieć, że dokładnie jak pracowałam w terapii pedagogicznej i dzieci miały problemy z czytaniem, to moją taką drogą, ścieżką, żeby je nauczyć czytać, bo one miały problem z umiejętnością, było to, że przede wszystkim były ciekawe treści, po drugie ładne obrazki, po trzecie było odpowiednia wielkość liter dla dzieci, bo dzieci mają problemy bardzo często z czytaniem, dlatego że mają problemy z koncentracją. Więc dlatego też dostarczanie różnorodnych materiałów jest tak bardzo ważne, żeby, wiecie, bo długofalowo rzecz biorąc, czytanie jest naprawdę prekursorem mnóstwa innych e, funkcji później. Czyli na przykład właśnie czytanie, a koncentracja. Musisz się skupić na tekście, tak, i sfokusować na danej rzeczy. Nie, nic ci nie skacze, tak jak, wiecie, w komórkach, bo dzisiaj dużo dzieci oglądają, nie? Gdzie de facto następują częste zmiany i jakby dziecko jest utrzymywane, ale ono się nie koncentruje samo z siebie, tak? Ono jest utrzymane w pewnym takim, nazywamy to nawet w pewnym stanie hipnozy, tak? Czyli takiego wciągnięcia w to. I następną rzeczą, która, którą poprawia czytanie, jest pamięć. To jest bezwzględnie, bo znowu mamy koncentracja, skupienie, pamięć, czyli te funkcje, które są nam później strasznie, strasznie potrzebne. I jak jeszcze rozwijać um, tą umiejętność, jak ją ugruntowywać? No, na przykład wspólne wyprawy do wartościowych miejsc, czy nie wiem, do Empiku, czy innych miejsc, gdzie zresztą można kupić, dodam, świerszczyk też, w pakietach i takich różnych rzeczach. I właśnie, wiecie, takie czasami stawanie przy półce, tak jak my robiliśmy z moimi dziećmi, szliśmy i każdy wybierał sobie jedną rzecz. Każdy sobie wybierał jedną rzecz. Nie robiliśmy tego bardzo często i tak mieliśmy stosy książek. Ale uczyliśmy tego, żeby dzieci analizowały to, co jest im na dany czas potrzebne. Oczywiście zaczynamy od takiego małego. Możecie mnie zapytać, No jakie były owoce tego? Muszę wam powiedzieć, że dzięki temu, że dużo rozmawialiśmy, to moje dzieci na przykład maturę zdawały z polskiego zazwyczaj na naprawdę wysokie procenty, bo dodam jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli myślisz, że szkoła nauczy twoje dziecko myślenia, to jesteś w ogromnym błędzie, bo polska szkoła jest bardzo nastawiona na to, że na taki aspekt otwór, odtwórczy, tak? Na to, żeby dzieci po prostu zapamiętywały duże ilości faktów, niekoniecznie łącząc je w logiczne ciągi. I to takie zdanie popularne, zakuć, zdać, zapomnieć, nie? No, obrazuje coś tutaj. Dlatego też to na nas, na rodzicach spoczywa obowiązek tego, aby nauczyć dzieci myślenia i nikt inny tego nie nauczy. Nikt inny tego nie nauczy. Więc możemy wziąć, mamy książki w domu, tak? Możemy mieć na przykład takie czasopismo, na które czekamy, co przyjdzie. Pamiętam, jak ja czekałam, pamiętam, jak moje dzieci czekały na to, gdy przychodziło ich ulubione czasopismo, na przykład Świerszczyk, mówią, o ciekawe, jaki teraz będzie numer, o ciekawe, co się będzie działo. Czyli zobaczcie, znowu tutaj odwołujemy się do dziecięcej ciekawości, której obyśmy nigdy w życiu nie stracili, bo ciekawość podobno prowadzi do piekła, ale także daje ogromną, y, oczywiście cudzysłów, ale prowadzi nas do wiedzy, do pasji, do tego, że nam się po prostu pewne rzeczy chce robić. My dociekamy wtedy, prawda? My szukamy. Dlatego też y, czytanie jest y, szalenie ważną umiejętnością. Tak abstrahując y, oczywiście, bez względu na to, co wybierzecie, to jeżeli miałabym zainwestować w jakieś takich parę rzeczy w życiu moich dzieci, gdy teraz moje dzieci są dorosłe, to to, to że nauczyłam je czytać i pasjonować się czytaniem, uważam za jedno z największych osiągnięć, ponieważ to powoduje, że tacy ludzie mają naprawdę ciekawe myślenie, szerokie myślenie i też nie są tacy podatni na różnego rodzaju wpływy, co bardzo przydaje się na przykład w okresie nastoletnim. Nie? Nastolatki, które mają szerszą perspektywę, nie są tak podatne na wpływy środowiska. I teraz powiem Wam parę słów właśnie o y, Świerszczyku, co jest dla mnie taką trochę podróżą nostalgiczno-sentymentalną. <laughs> To jest ich najnowszy taki, taki numer y, lipcowy. I muszę Wam powiedzieć, że jest to czasopismo, które ma niesamowite tradycje. siedemdziesiąt sześć lat. W piku sprzedaży miało kilkaset tysięcy sprzedaży, więc to jest niesamowite. E, tutaj publikują naprawdę, posłuchajcie, najlepsi autorzy i ilustratorzy. Każdy, każdy numer jest niesamowicie dopięty. Mamy tutaj na przykład znajdowanki takie, które ja uwielbiam, że właśnie trzeba wyszukać, posłuchajcie, tutaj Wam to pokażę, klucz albo coś takiego. Są tutaj świetne teksty, są tutaj komiksy i Każdy, każdy numer zawiera też grę planszową, no i rozliczne konkursy, natomiast każdy numer jest tematycznie przygotowany z wielką starannością. Mamy tutaj mnóstwo opowiadań, wierszy, komiksów, ilustracji, zagadek, wyszukanek, krzyżówek, łamigłówek, zadań ćwiczących spostrzegawczość, logiczne myślenie, koncentrację i uwagę. Czyli wszystko to, co potrzebujemy i jeszcze właśnie spakowany w jakimś fajnym temacie. W jednym z poprzednich filmików też polecałam Wam, żeby, że to, co dzieci bardzo rozwija, to jest robienie krzyżówek i łamigłówek. I <laughs> Świerszczyk właśnie otworzył też taki, do, do, doszły teraz nowe numery, Świerszczyk, krzyżówki i łamigłówki. Tutaj mam jeden numer. I też doszedł Świerszczyk Reporter, czyli mamy tutaj piękne ilustracje i opisy świata zwierząt. Oczywiście duże litery, tak jak Wam mówiłam, bardzo fajne. Mamy gry, mamy oczywiście grę planszową, mamy zagadki. No po prostu, jeżeli dzieci kochają zwierzęta i chcecie je zapoznać w różnych rzecz, z różnymi rodzajami zwierząt, no to jest to świetnie przygotowane. I wszystkie trzy czasopisma można kupić w salonach prasowych, dobrych księgarniach oraz w korzystnej cenie w prenumeracie osobno lub w pakiecie. Link do tych rzeczy znajdziecie pod moim filmikiem. Kochani, to na tyle. Myślę, że w ogóle nagram jeszcze osobny filmik o korzyściach czytania, bo mogłabym wtedy, wiecie, tutaj mówić bardzo długo na ten temat. Oczywiście proszę Was, żebyście w komentarzach napisali, jak Wy byliście zarażeni czytaniem i jak Wy zarażacie dzieci tą absolutnie, moim zdaniem, kluczową dla nas umiejętnością. Oczywiście proszę Was o co? O łapkę w górę, o subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, no i komentarze, komentarze, komentarze. Pamiętajcie, komentarze są źródłem inspiracji nie tylko dla mnie, chociaż y, naprawdę uwielbiam je czytać, ale także dla wszystkich osób i w ten sposób tworzymy taką wspólnotę ludzi, którzy wspierają się w różnych wyzwaniach życiowych. Kochani, to na tyle. Do zobaczenia. Hej!